Ur, ury, urywki, urywki z rozrywki.
Środa. Filip Jaslar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Ja najpierw zagram dżingiel, a potem zapytam, bo mam do Pana prośbę. Proszę bardzo. W trzech różnych tonacjach zagrałem.
A, taki miks. Ja zwróciłem na to uwagę.
Tak, to teoretycznie do siebie nie pasowało, ale yy, dlaczego i Chopin, i sto lat, to się na pewno zaraz wszystko wyjaśni. A do Pana mam taką prośbę i pytanie. Czy umie Pan gwizdać? Yy, a tak bardzo, bardziej folkowo?
O, folkowo, wie pan, to nie wiem.
Tak, bo ja nie umiem tak. Świetnie. To ja Pana potem poproszę i współ mm, stworzymy muzyczny fragment.
Naprawdę?
Tak.
Ja bym się nadawał?
Tak, zaraz się wszystko okaże. Wielokrotnie chwaliłem się Państwu, że jestem wykształconym muzykiem. Co prawda wykształcił mnie system edukacji z poprzedniej epoki, ale za to za darmo. System ten nie był jednak wolny od wad. Otóż przez dziewięć lat, podczas których uczęszczałem między innymi na lekcje historii muzyki, nauczycielom udało się nauczyć mnie jedynie stałych części mszy, Kyrie Gloria Sanctus Benedictus Agnus Dei, to z pamięci powiedziałem, i daty urodzin Fryderyka Chopina, dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset dziesiątego roku, to już przeczytałem z kartki. To, że tak mało wy- wyniosłem z darmowej edukacji, nie było winą systemu, tylko wynikiem mojej, nazwijmy to, lekkomyślności. Natomiast system edukacji popełnił błąd, ucząc mnie, że Chopin urodził się dwudziestego drugiego lutego. Według ostatnich badań muzykologów datą urodzin Chopina jest pierwszego marca. Niezmienne jest natomiast miejsce urodzin, pamiętam to dokładnie ze szkoły, Stalowa Wola. Albo Żelazowa. Z chemii nie byłem mocny. Niezależnie, czy Chopin przyszedł na świat dwudziestego drugiego lutego czy pierwszego marca, to właśnie teraz przypada apogeum obchodów dwusetnej rocznicy jego urodzin. Wraz z redaktorem Łukawskim uczcimy ten szczególny moment odświętnym wykonaniem mazurka D-dur Fryderyka Chopina w opracowaniu na skrzypce i gwizd. Pan gwizdnie, jak ja panu y, pokażę. Dobrze, zaczynamy.
Oczywiście.
Nie, nie, no folkowo, jeszcze tak. Dobra? Jeszcze raz.
Aha, dobrze, dobrze. Trochę mnie poniosło.
Nie, nie, było bardzo dobrze. Jeżeli muzykolodzy z I P N-u nie ustaną w analizowaniu życiorysu Fryderyka, może się niebawem okazać, że Chopin urodził się dwudziestego drugiego lutego, ale nie tysiąc osiemset dziesiątego roku, a tysiąc osiemset dwunastego. Wtedy, za dwa lata, już w pełni przygotowani, po poważnej próbie generalnej, hucznie obejdziemy ponowny rok chopinowski. Wraz z panem Marcinem jesteśmy już przygotowani. Choć musimy jeszcze kilka prób odbyć.
I, o, już! A to krótsza wersja.
Tak! Krótsza wersja, bardzo pięknie pan zagwizdał.
Tak singlowa taka.